Siema, tutaj Nikolaj 222 w kolejnym odcinku z naszej serii. Jak widzicie, jesteśmy przy farmie najazdów i mam taką tą łopatę. No i farma działa dosyć wydajnie. Oczywiście zależy od poziomu trudności. Chodź, chodź chłopczyku. Ja mam poziom trudny, więc wpadaj. Wpadł. <clears throat> Ja mam poziom trudny, więc będzie więcej totemów z tego. To jest na razie druga fala. Tam się zrespili goście. Chodź, mordeczko. Chodź. A tego chyba będę musiał tak rozwalić. Jest. Wpadł. To jest rozbójnik, który też wpada, bo wytłumaczę wam, jak to działa, jeśli nie oglądaliście mojej farmy na odcinku 83 bodajże, czy tam 90 na sezonie drugim. Zresztą nie 90, tylko w 90 albo 80. No, emeraldy przy okazji się tutaj zbierają. A jak w najeździe, wiecie, dołączą te. Tu jest taki wieśniok. No i oni traktują to jako wioska, wpadają i sobie tutaj to giną. Ale to nie jest jedyna farma w tym materiale i to nie jest jedyny, na czym będzie się skupiać odcinek, ponieważ mamy dosyć sporo materiałów, jak widzicie. <clears throat> Jeden pozostały mob. Tylko gdzie on, kurczę, jest? Gdzież się on zapodział? No, ale w każdym razie tutaj farma totemów sobie powstała. A my idziemy tam, do tego oto cuda. Bo to też jest bardzo fajna rzecz i ciekawa, ponieważ mamy tutaj farmę obsydianu. Przykładowo w kopule, tej mojej, wiecie, wojskowej, miałem bardzo dużo obsydianu. I taki spoiler. Zdradzę wam, że będzie dużo, dosyć naprawdę dużo obsydianu na tym sezonie. Również chciałbym mieć dużo beaconów, właśnie z owego obsydianu, dużo pokonać witherów i na tym sezonie pobić rekord diamentów. Zdobyć bardzo dużo diaksów. No i w sumie tak. No i ta farma działa w ten sposób, że wciskamy i się tworzy obsydian i możemy go po prostu wykopać. No. Tak to wygląda. Mamy dirta i zaraz polecę do naszej oczywiście dziury. 4 obsydiany. Bardzo polecam wybudować taką farmę. Naprawdę warto korzystać z niej.
Gdzie tu się zapodział gościu? Halo? Tu do rzeki wpadł? Nie wiem szczerze, ale już 3 minuty, więc na takich pierdółkach się nie będziemy tutaj cackać na odcinku. Może do jakiejś jaskini wlazł, nie wiem. Jeszcze się rozejrzymy. No musiał do jakiejś dziury wpaść albo do czegokolwiek. Kurde, nie mam. A, ja mam harda włączonego, więc mi szybciej głód spada. A, już wiem. Tutaj mógł wpaść ewentualnie. Gościuwa. Węgiel. Dobra, nieważne, nie wiem po prostu. Gość gdzieś zniknął i nie wiem gdzie. Tam, czekaj. Dobra. Później sobie jeszcze to ogarnę. Tutaj mamy zaznaczone glowstone'em, w którym kierunku mamy naszą dziurę ową. I sobie tam lecimy. Przy okazji sobie wyłączę badomen, bo ja mam tam halę do tradowania z villagerami. I uwaga, uwaga, jak widzicie, dokładnie tak pojawiły się tutaj już górki. I żeby było mało, ścieżka tutaj w strefie oczywiście świątecznej. No i rzeka, która biegnie przez całą naszą strefę. I tutaj taka kałuża. No i takie jeziorko. Ono nie będzie takie płaskie i brzydkie, tylko oczywiście dno się wyrobi. Podlecę jeszcze w górę. Pyk, jeszcze wyżej. O. Macie wgląd na to, jak cała ta dziura się prezentuje. Ale również w tym odcinku skończyłem kopułę, która się prezentuje w takowy sposób. Tam coś widzicie. Ale do tego za chwileczkę oczywiście przejdziemy.
No, nie zmieniło się za bardzo, ale oprócz tych właśnie terenów, no i tutaj to będzie taka wioska, takie centrum możemy powiedzieć, z tym właśnie tutaj tą wieżą przepiękną i z tym owym sztucznym endonetherem. Ale naprawdę w 160 odcinkach się weźmiemy za rekord diaksów, budową właśnie tej wioski. No i zaspoileruję, że czy tak tylko podpowiem, że na tym właśnie świecie mam zaplanowane bardzo, bardzo dużo easter eggów i różnych, no wiecie, nawiązań do... Kurde. Różnych oczywiście nawiązań. W ogóle też widzicie, że mam dużo żabandoli. Tak, żabandoli. <laughs> Nie no. Bloków żabiego światła, a to dlatego, gdyż oczywiście mam farmę. Dobra. Lecimy sobie dalej. Oczywiście strefa wojenna, hehe. Polecę właśnie tutaj, znaczy pobiedzę. <laughs> Pobiegnę oczywiście do tej kopuły, żeby wam tutaj wszystko pokazać. O, no i mamy coś, tak, slajma mamy, ale mamy tutaj taki, przepraszam, <laughs> się odbiło. Mamy tutaj taki helikopter. Możecie, jak mi on wyszedł, tutaj mamy takie powiedzmy działo. Możemy włączyć dźwięki. No, brzmi to jak z jakiegoś karabinu maszynowego. Także tak. Tu, wiecie, jakieś sterowanie czy coś. Fotel. Coś takiego tutaj jest oczywiście. Tutaj takie, że no to jak zawsze jest w tych takich typu budowlach. Tutaj mam ukryte przejście, nie będę tutaj spoilerował, ale tutaj będzie easter egg. I podpowiem lekko, że o jednej takiej creepypaście. Tak, to jest takie przejście. A my lecimy sobie dalej. Dokładnie tak. Oświetlimy sobie w tym odcinku kopułę wojskową. Lecimy.
W sumie to ja bym się przekiwał. Bo w nocy bardzo nie lubię budować. Domyślam się, że każdy nie lubi budować w nocy. Ale tak. Już mnie obudził, kurde. <clears throat> Jakiś jeszcze mnie fantom debilny obudzi i będzie. Po robocie. <clears throat> No. Tak jak obiecywałem, będą tutaj spektakularne górki. No myślę, że całkiem nieznośnie wyszły. Możecie mi ocenić, że w granicach tolerancji się to mieści. Że to wygląda jak taki generator Minecrafta. Aczkolwiek tak. Oczywiście sobie te górki w tym odcinku dokończymy. I jeszcze przy budowie wioski mam pomysł na fajną rzecz dla mojego widza, któremu bardzo dziękuję za miłe komentarze. I na jego cześć będzie jego własna tutaj sobie stała. Nie podpowiem co. To będzie niespodzianka dla was i dla niego. No, już powtarzałem to milion razy, że rzadko się odzywam, kiedy buduję. Wy już to doskonale wiecie. Zresztą osoby, które oglądały tą serię dosyć oczywiście długo. Kurde. Tak. To jest ta łopata, której bardzo często używam. Mending, wydajność 4 i jedwabny dotyk, Silk Touch. Ja o wiele lepiej wolę wymawiać angielski nawet szczerze. Patriotyczne podejście. No. Cyk.
Ona była, uwierzcie, że naprawdę po tylu kopaniach dirta bardzo, ale to bardzo zniszczona, no bo tego dirta się naprawdę dużo kopało. Shit. Piasku też na TNT. No więc wow, że ona nadal jest. Dzięki levelowi oczywiście sobie ją naprawiłem. No dobra, może tak być. Może być i tak. Panie i panowie. Dokończę tą górkę raczej już. O kurde, byś mnie strącił, ty. Ty, ty, ty. Jest też w ogóle 157 odcinek. Właściwie 37 tego sezonu. Ale 157 całego cyklu tej serii. No i git, skończyłem. No i patrzcie. 3 bloki dirta. Very, very nice. Co jeszcze tutaj ustawię? Pyk, pyk i pyk. Poczekajcie chwilę. O, ja wrzuciłem shorta, gdzie byłem koło choinki, był święty Mikołaj. Proszę, takie cukierki od niego dostałem. Gumę Orbit. Muszę sobie wziąć. Polecam oczywiście, polecam, polecam. <laughs> Takie reklamowanie produktu jak zawsze. No i zajebiście. Dobra, lecimy do kopuły, aby ją oświetlić.
No i musimy wymierzyć środek. Prawie zginął przez moją głupotę. Środek będzie tu. Jest rzeczywiście mam totem. <clears throat> Jaka cisza nastała, nie? Pyk. Pyku, pyku na patyku. Kurde. Mam z tym takie problemy, że hej. Teraz z tych latarni morskich sobie zrobimy obudowę. No i kończymy odcinek. W kolejnym będzie ciekawie, ponieważ w końcu wybierzemy się do Netheru. No i co? I farma witherowych szkieletów. Oczywiście w mojej dziurze będzie wioska. Uwierzcie, że naprawdę będzie się działo. Teraz tak bardzo malutko pokazałem, bo ten odcinek bardziej się skupia na robieniu niż takim, wiecie, pidoleniu i pokazywaniu. Ale mam nadzieję, że i takie będą wam się podobać. Dobra.
<clears throat> Wiecie co, ja sobie tak od razu to rozkopię. Tak w razie W. A, i w kolejnym odcinku oprócz Netherowej Fortecy wam pokażę te oczywiście farmę właśnie owych bloków żabiego światła. Która jest dosyć prosta, bo wystarczy tylko, wiecie. Coś tu źle pyku. Wystarczy tylko żabę wziąć, sprowadzić sobie do spawneru magma cube'ów. No i w sumie tylko tyle. I macie już farmę działającą. Bo jak wiemy, żaby zabijają oczywiście slajma, blok tego, znaczy magma cube'y, a blok tego bloku zależy od koloru żaby. Żaby. Ja oczywiście uzbierałem wszystkie. Zniszczymy. To jest mój osobisty taki błąd. Tak ja już mam niski poziom baterii. Czy ja coś jeszcze mam? Oczywiście, że mam. No i patrzcie, idealnie będą 4T. Idealnie. Że tak się wyrażę. No i od razu kopuła się lepiej prezentuje pod tym względem. W kolejnych odcinkach zajmiemy się oczywiście farmą, diaksami i dużo będzie easter eggów na tym seedzie, znaczy na tym save'ie. W tym seedzie to jak chcecie, to możecie zbudować. Nawet w przyszłości być może wam udostępnię ten świat. Zobaczymy. Nawet jeszcze ten sezon będę mógł wam udostępnić. Żebyście sobie na nim grali oczywiście. Plany mam dosyć zaawansowane. Chociaż nie wiem, czy od czwartego sezonu będę wam udostępniał. Jak będę mieć taką możliwość, że dopiero w czwartym, to oczywiście wam też trzeci udostępnię, żebyście mogli na nim grać. Świat do pobrania będzie oczywiście w wersji Bedrock Edition. Się wyrobię w 256 odcinku, gdzie będzie World Tour. Oczywiście naszej bazy. Okej.
No, <clears throat> nawet noca jest i tak jasno w miarę. Sobie tutaj działamy. No i cóż, grudzień. 7 grudzień, kiedy to nagrywam, po Mikołajkach, po moich imieninach. Mimo iż jeszcze nie ma świąt, to ja wam <laughs> wesołych ich życzę. No, będzie się to znośnie prezentować, tak powiem. No i cześć.